Witam, witam. Ogólnie z Tiger. Ogólnie dałem wam taką propozycję, bo od wczoraj siedzę programem szpiegującym wirusem, już parę osób. Ogólnie pościągałem dane i będę udostępniać. No, mówiłem, dla mnie to jest pikuś. Jest jeden warunek. Macie mnie i Kobrę przeprosić, to wycofam tego wirusa szpiegującego i nie będę wam grzebał po kompach, po telefonach, po laptopach i po tablecie. Czyli cztery rzeczy. Tylko jest jeden warunek, że jak przeprosicie nas, to ja po prostu nie będę grzebał dalej. Nie będę udostępniał waszych danych komputerów, danych osobowych czy dane z kompa. Macie czas na to, na przeprosiny do końca tego dnia, czyli do 18 macie przemyśleć i przeprosić to publicznie. Bo jak nie zrobicie, to dzisiaj znowu siadam i będę szpiegował wasze sprzęty. Od komórek aż do komputerów. I powyciągam dane, numer IP i będę to udostępniał na różnych forach, stronach. Jakie macie pliki, wszystko. Taki jest warunek. Bo macie do mnie pretensje, że coś, to ja mam teraz do was pretensje i jest jeden warunek. Zrobicie to, że przeprosicie publicznie, to ja wycofam. Jak nie, to siadam dzisiaj wieczorem przy kompie i będę dalej szpiegować. Ja mam już tu parę osób, już sobie pościągałem dane, numer IP, wszystko. Jeszcze nie udostępniam, ale udostępnę. Jak nie przeprosicie. Taki jest warunek. Bo ze mną nie ma, tak mówię, ze mną nie ma pierdolenia się. Piłka, krótka piłka jest. A z drugiej strony zemsta jest słodka. Czy myślicie, że jak będziecie mnie hejtować, tam trollować, to ja się nie zemszczę? No właśnie, błąd. Wy to o tym nie wiecie, że wypuszczam wam wirusa szpiegującego. Bo tego się nie odczuwa. Wy to nie wiecie, że ja pobieram wasze dane ze sprzętów.
A widzicie, ze mną nie ma zabawy, ostrzegałem. Nie chcieliście słuchać, to macie tak. Krótko na temat, no ja powiedziałem. Zemsta jest słodka, przyjdzie czas zapłaty, jak się mówi. I przyszło. Mam parę osób już, pościągałem sobie wszystkie dane, numer IP i inne rzeczy z komputera, z laptopów, z komórek i z tabletów. Wszystko mam na kompie. Tylko czekam na dobry moment, żeby udostępnić, jak nie przeprosicie mnie, ani kobrę. Macie czas do 18. Nie zrobicie do 18, będę udostępniał wszystkie dane. Mnie to chuj będzie obchodziło, że będą wasze dane po necie. Ostrzegałem i ostrzegam. Nie zrobicie, będzie taki finał. To jest mój warunek, który ja postawiłem. Nie zrobicie, to każdy się dowie, jaki macie numer IP, skąd pochodzicie, jakie rzeczy macie na kompach, na laptopach, na tabletach lub w telefonie. Taki jest warunek mój. I ze mną nie ma pierdolenia się. Zemsta jest słodka, wiem. Przyszło czas zapłaty. Nie ma tak, że będziecie ze mnie fuja robić. Teraz zagramy na was. No właśnie. Czyż myślicie, że jestem gamon? Ja czekam na dobry moment, żeby kurwa zacząć szperać wam po sprzętach. Wyszperowałem różne rzeczy. I będę to udostępniać, jak nie przeprosicie do godziny 18 do końca dnia. Taki jest warunek. Nie zrobicie, to pożegnacie się, dane wasze będą udostępniane. Mnie to chuj będzie obchodziło, co będzie dalej. Krótka piłka, Benz.